Renatka. Co to ty to fiflaczkowi robisz? Rozbieramy. Powoli, powoli idziemy do przodu. Byle się odkręciły wszystkie śruby od wdechowego kolektora, bo nie wyglądają zbyt ciekawie. I jego całego z turbiną wyjmę. Wtedy uruchomimy silnik i zobaczymy, z którego gara leci dym. Ja już widzę, który jest zepsuty.
Jest zepsuty który w ogóle?
Ja. To po kolektorze widać i po tłokach. Ciemna. Tak wam przyświecę. Sucho, sucho. Sucho, sucho. Sucho. No nie sucho. Mokro. Sucho, sucho. Myślałem, że ją odpalę i zobaczę, skąd kopci, ale tu jest rurka od smarowania turbo. Kichałoby olejem. Spuszczamy trochę płynu, żeby zszedł poniżej głowic chłodniczego. Chociaż może już zszedł, bo go paliło. I wyciągniemy tą głowicę. Wypadałoby wszystkie zrobić, ale na CITO jest potrzebny traktor. Zrobię jedną. Jak kiedyś wydmucha zaś gdzieś, to zrobię wszystkie. Chyba że zaś wydmucha w takim momencie, jak w tym dzisiejszym. Jakby ktoś się zastanawiał, to to nie jest gnojówka, tylko płyn chłodniczy z renówki. No ciekawe. Nic innego nam nie zostało, jak odkręcić śruby od głowicy. Wszystko dookoła mamy rozebrane już. Zobaczymy. Co tam zobaczymy.
O, ta poszła. Ale tu też miałem lepszy kąt. Dobra. Wy lepiej widzicie niż ja. Jak tam cylindry? No cylindry bardzo ładne. I mam latarki, kurde. Nieporysowane. Nie no, super. Trochę to jest zastanawiające, bo ja tu nie widzę na tej uszczelce w ogóle żadnych uszkodzeń. A jakoś się dostał płyn do komory spalania. Powinna być jakaś pęknięta albo coś. A tu nic. Siema, z tej strony Fiflak Farmer. Witam w kolejnym odcinku diagnozowania Renaty. No to macie chyba w tym samym odcinku nawet. Jak stoimy? Stoimy tak, że mamy jedną głowicę wyjętą, kolektory wstępnie rozebrane. No i tutaj cylinder oglądaliśmy, był bardzo ładny. No i jaki jest problem? Problem jest taki, że uszczelka pod głowicą nie daje oznak jakiegokolwiek uszkodzenia, więc musimy ściepać wał napędowy, miskę, odkręcić korbowód i wyciągnąć cały z tłokiem, bo jest podejrzenie, że pęknął pierścień. To zweryfikujemy i jak rzeczywiście to będzie to, to będziemy dalej rozbierać, chyba już wtedy wszystkie tłoki wyjmiemy i pierścienie wszystkie wymienimy, ale na razie zdiagnozujmy, co się Renatce stało.
Tuleja cała. Pierścionki też całe. Nie wiem, o co chodzi. A, pokażę wam w garażu. Wiemy, o co chodzi. Jest to i dobra, i zła wiadomość. Bo mogłem pierwszy to sprawdzić. Tu mam taki, powiedzmy, miernik do wtrysków. Patrzcie. Robka się leje pełną gębą. A ciśnienia w ogóle nie buduje. Wtryskiwacz strzelił. Zalewał cylinder ropą i temu kopcił. A ja ciągłem głowicę, miskę, wał. I tak miał słabe smarowanie. Na ciepłym to mu panewki wymienię na korbowodzie. Pierścienie też powymienią. I co? Po składowym będziemy jeździć. A winny był wtryskiwacz. No trudno. Może mało profesjonalnie zabrałem się do diagnozy, bo mogłem zacząć od wtrysku, nie? Bo to najmniej rozbieranie. No życie, no. Przyznaję się jak jest, no. Dobrze to sobie robię, to nie mam wyrzutów sumienia, że kogoś tam naciągnę na koszty. Widzimy się, jak części przyjdą. Siema! Z tej strony Fiflak Farmer.
No możecie się śmiać może trochę ze mnie. No dałem za przeproszeniem przysłowiowej dupy w diagnozie. Bo rozebrałem silnik, a to była wina wtrysku. Zawiesił się i lał ropą, a ja byłem pewny, że to uszczelka pod głowicą, bo w chłodnicy było mało wody. Ale przynajmniej wymienię te panewki, sprawdzę pompę, bo i tak był problem ze smarowaniem na ciepłym, schodziło do 0,8 bara. Odnośnie części do silnika w Renatach, to was zaskoczę, pojechałem do takiego miejskiego sklepu motoryzacyjnego z częściami samochodowymi. Posiedziałem tam z pół godziny, ale wszystkie części, co potrzebuję, zamówiliśmy o 10, dzisiaj po 15 będą do odbioru. Panewki, uszczelki pod głowicę, uszczelka pod miskę, wtrysk jeden. Wiem, że jeden to gapa, ale ja te wtryski robiłem. Ile? 2 lata temu. A Renówka zrobiła może od tego czasu 500-600 motogodzin. No. I wychodzą takie kwiatki. Jak pęknięty kolektor wydechowy. Ciekawe, czy turbina traciła na tym moc. Będzie trzeba to szlifnąć, kapkę podgrzać i zespawać elektrodą do żeliwa. Na razie pomyłem. Miska się moczy. O 15 będą części. Ja się spinam, jadę zaś słomę prasować. Mamy starą końcówkę wtryskiwacza. Chytają tu, o. Nie wiem. Założymy nową i na próbniku do wtrysków zobaczymy. Made in Italy.
O. Pięknie. Trzeba mu zmniejszyć, ma ponad 200. Aha, nie, bo tu nie daje od zera. 2, 2. Dobrze. Muszę sobie wyjąć jeden dobry i zobaczyć, ile on ma ustawiony.